Cześć kukbuk, zapraszam Was do Bez Gwiazdek. Bez Gwiazdek serwujemy menu regionalne z polskimi produktami, co miesiąc zmieniając menu, opierając się na naszych województwach polskich. Używamy dostawców najbliżej nas, stąd też te produkty są najświeższe i najbardziej sezonowe. Mamy na przykład pana Szklarka, który nam dostarcza ryby, pan Adam z Polskiego Zagród dostarcza nam drób. Warzywne i owocowe, które są blisko nas, to jest pan Ziółko i rodzina Majlertów. Składniki, które nie są lokalne, to jest na przykład kawior Antonius, który jest pod Olsztynem, no również mąki z Ciechanowca, które też nie są lokalnie. Na kuchni pracują trzy osoby plus mama. Szefem jestem ja, już osiem lat, więc nie najgorzej chyba. Mama to jest taka osoba, która zajmuje się nami wszelako. Oczywiście pomaga na kuchni, stąd też nazywamy ją mamą. To nie jest moja mama, nie, nie, nie. W Bez Gwiazdkach zaczynamy o dziesiątej. Chłopaki pracują cztery dni w tygodniu, od godziny dziesiątej po, jak to się mówi w restauracji, ostatniego gościa. I o dziesiątej przychodzą, zaczynamy głównie od chlebów, bo każdy ma przydzielony swój chleb, który robi. I o godzinie piętnastej trzydzieści siadamy i jemy wspólnie posiłek. Otwieramy restaurację o siedemnastej trzydzieści. No i jakby zaczyna się tak zwana tabaka. Tutaj mamy pierwszą tak zwaną sekcję. Tu jest Albert. Jest pierwsze danie menu i ostatnie. To jest taka klamra zamykająca, więc jest coś wytrawnego i jest coś słodkiego na koniec. Albert robi dwa chleby, pszenny na zaczynie i gryczany na zakwasie. Tutaj mamy drugą sekcję. Tu jest Filip. Filip ma jedno danie zimne, jedno gorące zazwyczaj i chleb to jest żytni na zakwasie. I tu jest kolejna sekcja. O, tutaj jest nasza mama dzisiaj, bo Adam ma wolne. Tutaj e, jakby jest trochę serce, bo tutaj jest kuchenka, e, czasem jest ognisko, e, gdzie jest danie główne i Adam ma chleb e, pszennożytni na zakwasie. I to tak e, w skrócie jest e, decyt. Wszystko. Dania, które serwujemy, powstają różnotorowo. Najpierw jest to internet, czyli dania regionalne, które są na liście w Ministerstwie Rolnictwa. Potem zastanawiamy się nad nim, co jest dostępne, co można zinterpretować na nowo, co może być ciekawe. Potem patrzymy, jakie produkty są sezonowe, no i z tego wychodzi menu co miesiąc. Na razie się udaje, więc Jest dobrze. Dania mają różny czas przygotowań, na przykład mięso, które najpierw trzeba skarmelizować, potem włożyć do pieca na czterdzieści minut i dopiero potem dać na grilla, a czasem jest to po prostu ryba, którą trzeba dłużej marynować i potem wolno gotować. To nie ma takiego złotego środka, co jest zawsze. To jest różnie, ale chyba najdłużej no to jest chleb, tak? No bo jednak, żeby zrobić chleb na zakwasie, to potrzebne są dwie doby, więc tak patrząc obiektywnie, to chyba chleb najdłużej się robi. U nas jest to jakby osobne danie. Jest to selekcja nawet naszego pieczywa. Cztery rodzaje z masłem, które sami robimy i z olejem rzepakowym. Wydaje mi się, że powinny mieć tą samą rangę jak każde inne danie. Nie jako dodatek do jedzenia. Bazowe rzeczy, które używamy, wydaje mi się, że to są przetwory i fermentacje różne, które robimy na kuchni. Teraz jest sezon lata, więc mamy pomidory, kapustę, wszelakie owoce, które przetwarzamy, żeby móc je używać w zimę. To jest chyba e, taką bazowym produktem i składnikiem naszych dań. U nas w restauracji nie ma dużego problemu z odpadkami. Część odpadków, które jest przy produkowaniu, kompostujemy je. Na zewnątrz mamy kilka skrzyń z głównie ziołami i kwiatami, które e, nasza właśnie mama pieczę ma nad tym i je fermentujemy z otrębami bokashi. To są takie małe mikroorganizmy. Je fermentujemy i potem je zakopujemy w ziemi jako naturalny kompost. U nas jest taka historia z tymi daniami i przygotowaniem, że mamy tylko i wyłącznie menu degustacyjne. I tak naprawdę jesteśmy małym miejscem, które może pomieścić dwadzieścia osób, więc wszystko to, co robimy rano od tej dziesiątej, jest dla ludzi, którzy zrobili rezerwację. Czasem do menu ja po prostu chcę mieć dania, które są dla mnie ciekawe, a dla gości może być trudne w odbiorze. Na takim przykładem może być czarnina. Ciężko jest w takich restauracjach ją e, skosztować. Uważam, że też musimy pielęgnować to, co mamy, nasze dziedzictwo, bo bez tego jesteśmy nikim tak naprawdę. A oczywiście mamy też e, wersje wegetariańskie każdego dania, a to jest jakieś przełamanie pewnej bariery, ale też jest odkrycie czegoś nowego, jeśli komuś posmakuje. W Polsce mamy szesnaście województw i gdy je wszystkie przejdziemy, wtedy robimy tak zwany the best of, tak to nazwaliśmy. Jest to plebiscyt, który robimy na Facebooku. Dań, które najbardziej smakowały. Te, co mają najwięcej głosów, tworzymy potem z tego nasze menu the best of, które serwujemy również przez cały miesiąc i wtedy wszyscy mogą spróbować rzeczy, które im najbardziej smakowały. Dzięki kukbuk, że wpadliście. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam wszystkich do Bez Gwiazdek na Wiślaną osiem na Powiśle.